Siemanko, z tej strony Marcinie. Komentujemy kolejną powtórkę w ramach Duel of Champions, konkurs na najlepszą powtórkę forumową. Z lewej strony mamy Unborna, z prawej strony coś na Z, czego nie, nie uda mi się przeczytać. I chciałbym, żebyście tutaj troszkę łagodniej podeszli do tej powtórki, a to dlaczego? Dlatego, że z tego co widziałem, ci zawodnicy grają na bardzo, bardzo niskim elo. To to jest elo w okolicach chyba trzystu. <laughs> Także broń Boże, ja nie zamierzam się tutaj z nich wyśmiewać, ale na pewno zakres kart, którymi dysponują, musi być mniejszy. No i z lewej strony mamy Unborna, który podesłał tą powtórkę. On gra na Arianie Zerwanych Losów. No dziwne, że ma na takim punkcie, na takim poziomie elo takiego bohatera. Ja czekałem chyba przez kilkanaście poziomów, żeby dostać Arianę. Z drugiej strony mamy Garanta. Szybka gra ze strony Unborna, tak jak widzicie, przynajmniej na początku. Idzie w rush. Pojawił się udręczony ghoul, a także pojawił się zombie plagi, który może nakładać liczniki. Z drugiej strony, tak jak widzicie, lecą pociski i mamy już chyba trzeciego sukuba, a przepraszam, dwa sukuby mamy tutaj na polu bitwy. Zdecydował się na atak z Virbilini Joe. Moim zdaniem to nie było najlepsze rozwiązanie, ponieważ w ten sposób dostał ten licznik. No i pomimo, że wbije te cztery damage'u, no to chyba nie będzie to najlepszy pomysł. Pojawiła się bulwa naprzeciwko naprzeciwko Arcylisza. Szkoda, że nie było jej jak zniszczyć w tej rundzie, bo wtedy mógłby zadać jeszcze damage za pomocą sukuba, no i troszkę się pozbyć tego, yy, tego Arcylisza, chociaż w ten sposób zniszczy, straciłby swoją jednostkę, a tak jak widzicie, dosyć ostry rush idzie właśnie mm, przeciwnik Unborna. Po, pojawia się prządka księżycowego jedwabiu, bardzo fajna karta, ja bardzo ją lubię, ponieważ ona ma okaleczenie dwa. Więc przeciwnik zawsze stara się jak najszybciej ją wyeliminować z gry. No tutaj jest dosyć pożyteczna bulwa, no aczkolwiek nie ma jak jej zdetonować. Ciekawe zagranie, ponieważ ustawił tak naprawdę swobodny atak za bulwą. Bulwa pewnie będzie przestawiona. Jest i druga bulwa. Przeciwnik atakuje. Czy przestawi bulwę? Nie. A to dziwne, wam powiem szczerze, ponieważ ta bulwa tak naprawdę i tak nie ma ataku. Wtedy ten pająk prządka by nie zaatakowała, ponieważ bałaby się tego damage'u. Więc nie najlepsze zagranie chyba z perspektywy przeciwnika Unborna. Poszedł uwiąd, żeby pozbawić przeciwnika możliwości swobodnego ataku.
Ok, leveluję magię Unborn, ponieważ chcę chyba grać tego pożeracza tak szybko, jak będzie to możliwe. Tutaj na ręce przeciwnika widzimy między innymi maniaka ogni piekielnych. Tak jest, on się pojawia. I moim zdaniem świetna decyzja, ponieważ zdecydował się wyeliminować Arcylisza, który by sobie troszkę tutaj życia wyleczył. Dodatkowo wyrzucił z ręki za pomocą zapomnienia yy, pożeracza dusz. Ciągle niestety nie ma tutaj nic do żadnego wydarzenia do zabijania. Ciekawe, czy w ogóle ten garant ma w deku, o, ma wreszcie to wydarzenie, więc w zasadzie teraz mamy taką tykającą bombę z tej strony. Pytanie, gdzie przestawi osłabienie ze strony Unborna. Pytanie, gdzie przestawi tych zawodników. Tutaj z umiejki bardzo sprytnie zabił maniaka ogni piekielnych Unborn, także kolejny dobry ruch. Maniak bardzo jest bardzo groźną jednostką. No i teraz dziwiłbym się, gdyby nie zdetonował tej bomby na tej przątce księżycowego jedwabiu. Dziwna sprawa. Dziwna sprawa, bo chyba nie będzie detonacji. Czyżby tak bardzo zależało mu na blokerze? Ok, Unborn idzie w atak Mashinoshiego za sześć, który może być tutaj naprawdę kluczowy do zwycięstwa. Wyjechał w tej chwili nieumarłym Minotaurem, a także dosyć rzadko w sumie granym gnijącym Lamasu, który jest dosyć ciekawy, ponieważ nakłada liczniki. No i zobaczmy, pojawił się niszczyciel z tamtej strony. Mam też pieska z szerokim atakiem i jest wiwerna. No, mocny, nie powiem, mocny pierwszy rząd, bardzo dużo damage'u. W ogóle te cztery karty naprawdę z perspektywy możliwości to naprawdę ciekawa sprawa. No i pytanie, co teraz zrobi Unborn. Zaatakował Lamasu, zaatakował pająkiem. No nie ma tutaj zbyt specjalnego wyboru. Wydaje mi się, że o, gra Słowika. O, także decyduje się na zombie i lisza, czyli stara się tutaj przyblokować przeciwnika przede wszystkim. Zwróćcie uwagę, że tak naprawdę na razie cały czas walka toczy się praktycznie na planszy, nie wbijają damage'u bohaterowi, dwa punkty tylko udało się ugrać Unbornowi. Także tutaj przeciwnik chyba wychodzi z założenia, że musi wykorzystać każdą kartę. No i zamiast tutaj zabić tę, tą przątkę, która jest bardzo groźna, no to zdecydował się jednak mm, zabić Słowika. No może dlatego, żeby ochronić tą jednostkę, chociaż ona ma fajny odwet, więc nie wiem, czy, czy był sens.
Dla mnie ta jednostka jest troszkę groźniejsza niż Słowik, jednak tym bardziej, że Słowik będzie podnoszony pewnie. Co runda. Co my tu mamy? Mamy przątkę losu. Widać, że cała ta talia jest nastawiona właśnie na mm, właśnie na liczniki. Bardzo to ciekawe z perspektywy umiejki Ariany. Polecam to przede wszystkim właśnie początkowym graczom, żeby korzystać z tych umiejek bohaterów, zrozumieć je. Tak jak widzicie tutaj w tym przypadku trzy jednostki, które nakładają liczniki, także bardzo ciekawa sprawa. Nietargetowalność na przątkę. Chodzi tu przede wszystkim o to, żeby nie dać sobie bić tego damage'u, ona tak naprawdę ma tylko zablokować. A nie wiem, czy nie byłoby dobrze, gdyby tutaj przestawić tego Minotaura jednak, ale to zupełnie inna historia. Troszkę więcej by oddała, jednocześnie ta przątka jest chyba bardziej pożyteczna na polu bitwy, żywa. Ognisty wybuch. Troszkę przerzedził nam tutaj możliwości Unborna. No i w zasadzie można powiedzieć, że kontrola nad stołem odzyskana. Aczkolwiek Unborn idzie już teraz w, w damage. Zobaczymy, czy mu to się opłaci. Ma Shinoshiego. Gdyby go wystawił gdzieś tutaj w wolnym rzędzie jednocześnie, choćby na chwilę tutaj tej... Aj, ale czemu tutaj? No przestawił. To jeszcze nie najgorzej w sumie. Nie najgorzej, ponieważ w ten sposób, no jeżeli nie uda się przeciwnikowi bezpośrednio sprzątnąć ze stołu tą jednostkę, czyli Minotaura, no to Shinoshi ma szarżę, więc będzie tu mógł porządzić, obie te jednostki wykosi. pięć damage tutaj do zaakceptowania w tym rzędzie, tym bardziej, że on sam wbił już sporo damage przeciwnikowi, więc nie wygląda to, to źle. Pojawił się limbiczownik. Pytanie tylko, co zrobi z Shinoshi. No chyba nie ma co zrobić, jest dispel na ręce, jest ognisty pocisk. Jest maniak. No zabraknie mu jednego punktu, żeby zabić tego Shinoshiego, ponieważ można zaatakować go pociskiem, a także tą Viva. Ale proszę! <laughs> Zapomniałem o tym swobodnym ataku. No i tak jak widzicie, Shinoshi wraca do talii. Bardzo ciekawe rozwiązanie z perspektywy przeciwnika, ale tak jak mówiłem, dlatego też warto Shinoshiego postawić w wolnym rzędzie, bo w tej sytuacji to on Shinoshim tutaj zniszczyłby przeciwnika, albo na przykład nałożył licznik, zabił z umiejki, wbił sześć damage'u, a postawienie go tutaj, no to troszkę spowodowało, że, no, że nie wyszło tak jak powinno. Poszło osłabienie, poszło umiejka Ariany, no ale tak jak mówię, poszła tylko po to, żeby tutaj osłabić przeciwnika, a nie po to, żeby wbić ostateczny damage. No, równie dobrze mógł zabić tą jednostkę, wtedy miałby cztery damage'u, ale no sam jest na piętnastu punktach, chciał tutaj osłabić ten rząd, który był bardzo mocny. O, rozdaje teraz swobodny atak, albo szeroki atak, szeroki atak, a i to swobodny atak tak naprawdę tutaj, proszę Państwa, powiem szczerze, że to jest mega ciekawa rzecz, ja nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Dar Priasa. Zaskoczył mnie na maksa y, tym posunięciem, bo szeroki atak właśnie z tym darem Priasa to jest świetna sprawa. Że jestem pod wrażeniem tego zagrania. Następnie Cerber, także szeroki atak. Teraz swobodny atak, tak jest, w przątkę losu. Oj, Unborn w nieciekawej sytuacji. Pytanie, czy będzie w stanie z tego wyjść. W zasadzie w następnej rundzie. O, i jeszcze dodatkowo upiór pustki, czyli ten mega troll. No zobaczymy. Ciężka sytuacja z perspektywy Unborna. Pewnie zabije z umiejki tą jednostkę. Tak jest. I wystawia wampira. No w zasadzie runda troszkę na przetrwanie. Na szczęście te liczniki były nastawiane, więc troszkę się to wyrównało. Przeciwnik ma no niespecjalny draw, pewnie Dispel pójdzie do kosza, tak jest. Co my tu mamy? Mamy ognistą śmierć. Ale tak naprawdę mało jest jednostek, które sąsiadują ze sobą, więc nie do końca opłaca się to grać. Hmm. Za wszelką cenę stara się swojego piekielnego Cerbera ochronić. Kolega na, na Z. Ognista tarcza. Czyli troszkę zabezpiecza się przed tym atakiem. W zasadzie oddaje, odda tyle samo Słowikowi, ile sam dostał. No ale Słowika można wystawić ponownie. Więc ja chyba i tak bym zaatakował. Powiem szczerze, ja bym się tutaj specjalnie patyczkował. Wbił nawet tego upiora pustki, ponieważ on tu będzie mnie trollował tak długo jak się da. Oczywiście tu musi pójść atak, żeby odbudować punkty życia. A proszę, jeszcze ciekawiej. W dobrym momencie pojawiło się, ym, pojawiły się kajdany księżycowego jedwabiu, ponieważ można, można by było użyć umiejki. A to chyba było dobranie karty, więc nie ma już takiej możliwości. No i tak jak myślałem, trzeba zaatakować, żeby nie dać możliwości upiorowi. No, żeby w zasadzie nas nie trollował, o, w ten sposób. Pocisk, czyżby lisz wszedł do piachu? Jest wymiana. Jest dobranie karty. Ale nie najlepszy draw z perspektywy przeciwnika. Ok, postanowił pozbyć się wampira, co też jest bardzo ciekawym rozwiązaniem. Swobodny atak. Powiem szczerze, panowie jak na trzysta elo to grają wyjątkowo dobrze. Widziałem wiele niskich pojedynków, one były bardzo nudne i bardzo słabe, a tutaj widać, że zawodnicy bardzo fajnie czują swoje talie. Gdybym nie powiedział pewnie, że jest to walka na takim niskim poziomie elo, albo nie zwrócilibyście uwagę, że, uwagi, że, yy, no, że są słabsze karty troszkę czasami, no to w zasadzie moglibyście się nie domyśleć. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, bo wtedy jest masakra. Jeżeli by się okazało, że to ja nie mam racji i to jest pojedynek na wyższym poziomie, to przepraszam. <laughs> Ale nie, wydaje mi się, że, że, że dobrze, dobrze patrzyłem. Wrzucam pojedyncze powtórki do Replay Managera, komentuję i gdzieś tam wyrzucam dalej.
Okej. Lilim Biczownik jest niszczyciel. osiem punktów życia, na tych ośmiu punktów życia cały czas utrzymuje się kolega na Z. Unborn tutaj dziesięć punktów życia i też w zasadzie nie ma zbyt wielu innych możliwości. Pieczęć śmierci, no można powiedzieć, że w samą porę. Bardzo dobre wykorzystanie tutaj wydarzenia, ponieważ w ten sposób mógł zabić tego niszczyciela. Zbił mu jeden damage, następnie słowikiem wbił mu jeszcze trzy damage'u. A pieczęć sobie zostawił. Powiem szczerze, nie wiem, czy, czy miał po co, ponieważ w ten sposób mógł zabić bezpośrednio tego Lilima, zyskać troszkę przewagi na stole, tym bardziej, że tak jak widzicie, tu nie ma zbyt mocnych kart z drugiej strony. Ok, czyhający w mroku będzie blokował wampira, jednocześnie tutaj Lilim pewnie będzie go obijał, nie dając mu możliwość zaatakować, chyba że zostanie przestawiony. No, to nie wiem, czy to miało specjalny sens. No, trzeba powiedzieć szczerze, że Słowik robi dużą przewagę z perspektywy Unborna. Naprawdę można powiedzieć, że robi mu ten pojedynek. No i mamy co teraz? Mamy oddech gnijącego smoka, czyli dwa liczniki w danym rzędzie. O, i to świetnie się skombiło. Zobaczcie, jak idealny draw z perspektywy naszej jednostki, ale nie wiem, dlaczego uciekał tym rycerzem księżycowego, tym rycerzem wampirów, ponieważ tak naprawdę to działa tylko na przeciwnika. On nie dostałby tych liczników, z tego co pamiętam. Zobaczmy jeszcze raz tą na wszystkie stworzenia w wybranym rzędzie. Oj, to przepraszam. Myślałem, że tylko na wrogie stworzenia. To faktycznie dobrze, że, że umknął. Niszczyciel się pojawia. Bardzo rozsądnie też broni się tutaj jego przeciwnik. I po raz kolejny Słowik ląduje na ręce. Zostało jeszcze troszkę kart na cmentarzu, więc spokojnie. Oj, proszę, Shinoshi się pojawił. Spokojnie można tutaj wystawiać cały czas pana Słowika. Nie ma tu chyba cmentarzy i tak dalej. I wreszcie Shinoshi do wolnego rzędu. To jest to, na co czekałem, a jednocześnie trucizna spowodowała, że dwie jednostki kolegi na Z wylądowały na cmentarzu. No i pytanie, co teraz? Tak naprawdę sześć, sześć damage'u. Nawet jeżeli wszystko zablokuje, to co może zablokować, no to pięć damage'u musi wpaść. Dokładnie. Mamy pieczęć, chyba najwyższa pora ją wykorzystać, powiem szczerze.
Dokładnie. No i to wygląda mi na G G. W zasadzie to wystawianie tych jednostek teraz nawet było troszkę niepotrzebne. Ja bym sobie chyba wystawił jedną, zresztą bym poczekał, no bo gdyby się zdarzyło, że on ma jakieś tam, chociaż w zasadzie magia wylewowana do trzech, więc tutaj nic złego się nie mogło już zdarzyć. Jest portal idealny, żeby Shinoshiego odesłać do domu. Tak jest. Ale to nic nie zmienia. Tak naprawdę tutaj już nie będzie miał nic do powiedzenia przeciwnik Unborna. No i w zasadzie jak najbardziej po bardzo dobrym meczu będzie mógł wbić ostateczny damage. Ostatnia rada na koniec, Unborn, nie czekaj nigdy na to, co tam ci dojdzie, bo przeciwnik skończy mecz przed samym, przed samym końcem, podda się i niestety trochę mniej golda wpadnie. To tak rada od starszego czy, czy odrobinę bardziej doświadczonego kolegi, ponieważ wiem, że ludzie są mega chamscy, nie dają wbijać tego ostatniego damage'u. Mi tak kiedyś zrobił jeden z forumowiczów, ale nie będę już mówił który, bo miałem z nim małą konwersację. <laughs> Troszkę mu się nie spodobało, że, że w niewybrednych słowach yy, powiedziałem, co o nim sądzę, kiedy, kiedy skończył, zanim zdążyłem wbić damage'u. Przy czym ja nie czekałem, nie wystawiałem stworów, tylko chciałem bezpośrednio go skończyć, jak tylko, yy, że tak powiem, zrobiłem sobie miejsce na stole, żeby to zrobić. No, a niestety nie zdążyłem. Dobra, ale mniejsza z tym. Tak jak widzieliście, nawet na niskim poziomie można pokazać, że ma się bardzo dobry skill, zagrać bardzo fajny mecz, zagrać wiele fajnych kart. Także zachęcam do głosowania na Unborna. Moim zdaniem ta powtórka jest warta tego, żeby znaleźć się gdzieś tam w topie. Także dzięki wielkie, pozdrawiam Was, siemano.